Małpka Tani, część pierwsza.
Tak. Mamy tą książkę na podstawie książki. Pewien podróżnik znalazł kiedyś pamiętniki małpki pisane na kawałkach kory drzewa. Długo się biedził, aż wreszcie udało mu się odczytać to dziwne pismo. Mała szympansiczka Kaśka mieszkała ze swoją rodziną w chatce na drzewie w wielkiej dżungli. Ojciec Kaśki był przywódcą i obrońcą ludku szympansiego. Gdy wszyscy spali, on czuwał całą noc. Dwa razy dziennie małpki schodziły do wodopoju. Bały się, bo zewsząd czyhało niebezpieczeństwo. Raz o zachodzie słońca Kaśka struchlała. Wprost na przeglądającą się w wodzie Miri szedł lampart. Kaśka tuliła się do mamy i szeptała przerażona. On zjadł małą Miri jak banana. Pewnego dnia powstał popłoch. Do bawiących się małpek podbiegł dziwnie ubrany nieznajomy. Był to Ori, syn sędziwego ucha i dobrej Fo, schwytany w młodości przez ludzi. Teraz powrócił z niewoli. Umiał fikać koziołki, chodzić na rękach i gwizdać. Małpi ludek przyglądał się temu ciekawie, a Ori, zadowolony z siebie, rechotał na całe gardło. Małpy chętnie słuchały opowieści Oriego, szczególnie młode. Nazywały go wujkiem. Dawniej długie pyski, babuiny, często napadały na domek szympansi i plądrowały zapasy, które mama Kaśki gromadziła z trudem. Teraz Ori odstraszył napastników gwizdem i swym kolorowym ubrankiem. Odtąd szympansy były bezpieczne przed atakami długich pysków. Ori był dobry i wszystkim pomagał. Gdy rozbawioną Kaśkę chciał połknąć krokodyl, Ori ją uratował.
Jesienią małpki opuściły swoje chatki i wyruszyły szukać schronienia w skałach przed chłodem i ulewnymi deszczami. Po drodze spotykały wiele zwierząt. Najpierw usłyszały ryk hipopotamów. Potem dostrzegły słonie ze strasznymi kłami, a w gąszczach przyczajone drapieżniki. Na drzewie ukazał się olbrzymi wąż pyton. Ori powiedział im, że wąż ten połyka małpie dzieci. Raz złamało się pod nimi drzewo. Okazało się, że było wydrążone przez termity. Kiedy miał przejść przez rwący potok, Ori znowu przyszedł im z pomocą. Pokazał małpkom, jak trzeba posłużyć się lianą. Stara babcia Iso nie wytrzymywała trudów podróży i pożegnała ziemię i słońce. Małpki wierzyły, że odeszła na zawsze z czarnym ptakiem. Wreszcie dobrnęły do zimowego schronienia. Było im źle wśród nagich skał i tęskniły do swoich chatek. Któregoś dnia, kiedy małpy wróciły już z zimowej kryjówki, po dżungli rozbiegli się ludzie uzbrojeni w strzelby i oszczepy. Huk strzałów, ryki i wrzaski zwierząt były straszne. Nieprzytomna ze strachu mama Kaśki powtarzała bez przerwy: polowanie, polowanie, polowanie. Wtedy to Kaśka pierwszy raz zobaczyła ludzi. Ori wołał: chowaj się, Kaśka, ludzie są niebezpieczni. Ale już było za późno. Kaśka została samiusieńka i nawet nie broniła się, gdy jakiś murzyn zabierał ją od nieżyjącej mamy. Koniec pierwszej części.
Jest druga.